Zapachu? Źle. Więcej zapachu. Udało się! To nasz najlepszy Old Spice w historii.
Kiedyś pieniądzom zagrażali piraci i sztormy, a dziś, jak już, to bardziej inflacja. Dlatego pomagamy chronić wartość Twoich pieniędzy. Wybierz mocne cztery procent na lokacie mobilnej z kontem dla Ciebie. Credit Agricole, Twój bank pełen korzyści.
Jadę do Aldi, chcesz coś?
Babeczkę z belgijską czekoladą. Deskę! Serów! Coś na pustkę w lodówce.
Ziarno, szproty w oleju.
Aha!
Dla każdego Aldi ma to coś. Proste. W tym tygodniu kawa Dallmayr w zestawie z czekoladą jedynie czterdzieści pięć dziewięćdziesiąt dziewięć i czekolada z orzechami dwadzieścia dwa procent taniej, tylko sześć dziewięćdziesiąt dziewięć. Raz Aldi, zawsze coś z Aldi.
Więcej warzyw! Jedz! Osiem warzyw!
Osiem różnych warzyw w nowych sosach Łowicz. Więcej warzyw jedz.
Bourjois prezentuje upiększający krem tonujący Healthy Mix dla nawilżonej i promiennej cery. Czysta formuła z kompleksem witamin poprawia wygląd skóry w dwa tygodnie.
Burza.